Panasonic Lumix G dziewięćdziesiąt, czyli moim zdaniem aparat wybitnie przystosowany pod filmowanie. Swoją premierę miał dokładnie dwa dni temu. Dzisiaj w tym materiale postaram się omówić podstawowe różnice względem G osiemdziesiąt oraz G dziewięć, czyli modelu, yy, poprzednika oraz tak jakby modelu o półkę wyżej. I podsumujemy sobie to wszystko i powiemy sobie o tym, kiedy będzie dostępny, ile będzie kosztował, czy warto go kupić. Bang! Zaczniemy od podstawowych różnic względem G osiemdziesiąt. Matryca dwadzieścia przecinek trzy megapiksela zamiast szesnastomegapikselowej. Prawdopodobnie jest to sensor ten sam, który w Lumixie G dziewięć, jednak stuprocentowej pewności co do tego nie mamy. Jeśli chodzi o moje odczucia, no to przede wszystkim powinno być tak, że obraz będzie jeszcze bardziej szczegółowy, więcej detali będzie można zauważyć i tak dalej. Jednak jako filmowiec chciałbym tutaj zauważyć, iż, e, matryca i tak i tak będzie miała ten sam rozmiar, to jest mikro cztery trzecie, co w związku z tym, im więcej megapikseli na takiej samej matrycy, tym mniejszy jest pojedynczy piksel. I prawdopodobnie będzie to zmiana, którą odczujemy negatywnie w przypadku s-, wydajności w słabym świetle. Z tego względu, że im większy piksel, tym lepiej będzie sobie radził w słabych warunkach oświetleniowych. Z tego względu na przykład Sony A siedem S, jeden, dwa i tak dalej mają zdecydowanie mniej megapikseli niż A siedem R, bo one są bardziej dla filmowców, a R-ki są bardziej dla fotografów. Jednak czy na pewno tak będzie, tego Wam nie powiem. Mówię tutaj tylko i wyłącznie o przypuszczeniach, testów, porównań bezpośrednich jeszcze nie robiłem. Jak zrobię, to dam Wam znać, napiszę gdzieś tam w komentarzu, ale nie spodziewajcie się tego wcześniej niż za miesiąc lub kilka miesięcy. Brak limitu czasu nagrywania, czyli to samo, co wcześniej mieliśmy zarezerwowane dla serii G H, bo wszystko inne było uważane za aparaty. W ogóle mamy takie popierdolone prawo w Unii Europejskiej, że jeśli aparat może nagrywać dłużej niż trzydzieści minut, to jest automatycznie klasyfikowany jako kamera. Chodzi o trzydzieści, dłużej niż trzydzieści minut w jednym ciągu. Jest klasyfikowany jako kamera i będzie trzeba od niego zapłacić większy podatek, co oczywiście wpływa na jego cenę. Z tego względu producenci, mimo iż fizycznie są w stanie zrobić tak, żeby nie było tego limitu, no to robią aparaty z limitem po to, żeby móc to sprzedawać jeszcze jako aparat, a nie musieć płacić podatku jak za kamerę. Tutaj jednak producent zdecydował się na to, żeby ten limit znieść I ja uważam to za bardzo, bardzo dobre posunięcie. Płaski profil kolorów V-Log, czyli coś, co do tej pory mogliśmy zobaczyć tylko w serii G H. Teraz mamy to w G dziewięćdziesiąt. Jestem z tego powodu również bardzo zadowolony, tym bardziej, że tutaj nie trzeba za to nic dopłacać, nie trzeba robić żadnych dodatkowych aktualizacji, po prostu kupujecie aparat i macie, tak samo jak w G H pięć S. Przypominam, że G H cztery, G H pięć to były aparaty, przy których trzeba było sobie za to zapłacić dodatkowo. Oprócz ceny body trzeba było wykupić aktualizację do tego, żeby mieć profil V-Log. Niestety jest to tylko ośmiobitowy sygnał z próbkowaniem cztery dwa dwa, cztery dwa zero. Jeśli chcecie, to możecie również po H D M I wypuścić sobie cztery dwa dwa, czyli dokładnie to samo, co było swego czasu w G H cztery. Przypominam jednak, że mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok, a G H cztery miał swoją premierę w dwa tysiące czternastym, jeśli się nie mylę. Slow motion. sto dwadzieścia klatek w Full H D w porównaniu do sześćdziesięciu klatek w G osiemdziesiąt. G dziewięć, jako ciekawostka powiem, ma sto osiemdziesiąt klatek. Moim zdaniem te sto dwadzieścia F P S-ów to jest całkiem przyzwoity wynik, jak na tą klasę cenową. Jestem tylko ciekaw, czy będzie to takie samo slow motion, jak w sumie Panasonic nas przyzwyczaił, czyli bez dźwięku. Chociaż tak naprawdę większość osób i tak tego dźwięku przy tym slow motion nie potrzebuje, ale fajnie by było, gdyby był również dźwięk. Audio. Tutaj też mamy dwie ciekawe zmiany. Złącze mikrofonowe zostało przeniesione ciut wyżej, dzięki czemu nie zasłania już ekraniku, gdy jest on odchylony. E, kabelek oczywiście, który idzie sobie od mikrofonu. No i nie ma żadnych problemów, nic nie koliduje tam przy odchylaniu tego ekranu, jeśli mamy założony mikrofon. Brawo Panasonic, fajnie, że macie mózg. Dodatkowym atutem jest też złącze słuchawkowe, którego w poprzedniku nie mieliśmy, czyli możemy teraz sobie podłączyć słuchawki i mieć odsłuch na żywo bezpośrednio z aparatu. Ładowanie przez U S B. Powiem Wam, że tego w G osiemdziesiąt brakowało mi najbardziej. Zwłaszcza, że miał to Sony A sześć tysięcy pięćset, który miał, ale w trakcie, gdy ładowałem to body i jednocześnie nagrywałem, no to dochodziło do takiego małego nieporozumienia, że iż gdyż aparat odmawiał posłuszeństwa i wyskakiwała taka ikonka z takim termometrem czy z czymś, dokładnie nie pamiętam, w sumie nie wiem, o co tam <laughs> chodziło, nie mam pojęcia, nie, nie domyślę się nigdy, o co tam mogło chodzić w tym aparacie, ale jak się ładowało i nagrywało jednocześnie w cztery K, no to <laughs> wyskakiwał taki termometr i, i ja nie wiem, o co chodzi, na czerwono i aparat nie chciał nagrywać. Ciekawe, czy tutaj też będzie to samo, mam nadzieję, że nie i jestem bardzo zadowolony z tego. Szkoda, że nie zastosowali tutaj interfejsu U S B trzy zero, bo G dziewięć, która miała premierę w dwa tysiące siedemnastym roku, miała U S B trzy zero z szybszym transferem. Tutaj mamy niestety tylko U S B dwa zero, tak jak w poprzedniku, ale jest ta możliwość ładowania body przy pomocy kabelka U S B, czego wcześniej nie mieliśmy. Ostatnią kwestią, która według producenta się zmieniła, chociaż ja nie byłbym tego taki pewien, jest autofokus. Z autofokusem przy G osiemdziesiąt wygląda to tak, że mamy czterdziestodziewięciopunktowy autofokus oparty na detekcji kontrastu, co w praktyce wygląda tak, że przy filmowaniu ciągłego autofokusa nie ma. Niby jest, <laughs> na papierze jest, ale nie ma. Eee, szkoda, że nie ma tutaj tego autofokusa z G dziewięć, bo tam jest dwieście dwadzieścia pięć punktów eee, i ten autofokus naprawdę daje radę, a nawet przy filmowaniu, a tutaj jest czterdziestodziewięciopunktowy, czyli wychodzi na to, że tak naprawdę jest to samo co w G osiemdziesiąt, z tym, że producent zarzeka się, że jest nowy, lepszy algorytm, który sprawi, że ten autofokus będzie śmigał. Jak to będzie, okaże się. Ja cudów bym się po tym nie spodziewał. Rzeczy, które się nie zmieniły, a szkoda. cztery K dalej mamy tylko w dwudziestu pięciu lub trzydziestu klatkach na sekundę w stu megabitach. Nie mamy tutaj żadnego upgrade'u, nie wiem, typu sześćdziesiąt klatek bądź, nie wiem, na przykład dwieście megabitów. Nic z tych rzeczy. Stabilizacja. Dalej jest ta sama genialna pięcioosiowa stabilizacja matrycy o skuteczności pięć E V, czyli jedna z najlepszych stabilizacji w ogóle in-body, jakie są dostępne na rynku. Z tego co mi wiadomo, jeśli wiecie lepiej, to mnie poprawcie, ale prawdopodobnie ja wiem najlepiej, bo ja wiem zawsze wszystko najlepiej. Ja nawet jak czegoś nie wiem, to wiem, wiecie o tym. E, więc wychodzi na to, że G dziewięć ma najlepszą stabilizację na rynku, tą in-body, i jest to stabilizacja o skuteczności sześć i pół E V, jednak to pięć E V, które mamy w G osiemdziesiąt i będziemy mieli w G dziewięćdziesiąt, to również jest bardzo dobry, znakomity wynik i stabilizacja na przykład ze Sony A sześć tysięcy pięćset w ogóle nie ma podjazdu do Lumixa. Nie ma, nie ma w ogóle szans. I mówię Wam to jako praktyk, nie teoretyk, ponieważ miałem do czynienia z oboma tymi aparatami i tutaj tak sobie przy okazji po prostu porównuję do innych modeli. To nie jest, że ja jestem jakimś fanboyem Lumixa, bo Sony też ma bardzo dużo swoich zalet i w wielu miejscach jest po prostu lepsze od Panasonica, ale to nie jest film na ten temat. Oprócz tego mamy też ten sam dotykowy, trzycalowy ekranik, o którym wspomniałem przy okazji mikrofonu. Jest on odchylany o sto osiemdziesiąt stopni, idealne rozwiązanie dla vlogerów, ale nie tylko. Ja powiem Wam sam, że z praktyki wiem, iż jest to rozwiązanie, które przynajmniej mi bardzo często się przydaje. Ja lubię takie sytuacje, gdzie nie zawieszam na ten aparat praktycznie nic, najlepiej nic. Mam tylko na ekraniku taką specjalną osłonkę za dziesięć euro z Amazona, SmallRig na ekranik, po to, że jak jest bardzo jasno, to lepiej po prostu widzę, co tam jest. I to jest jedyne akcesorium, które ja chętnie używam, oprócz tego Rode Video Micro, który jest tylko i wyłącznie do jakiegoś tam backupu dźwięku, bo zawsze nagrywam na zewnętrzne rekordery.
I moim zdaniem ten ekranik jest po prostu genialny i przydatny nie tylko jeśli jest się vlogerem, ale zdecydowanie dla vlogerów głównie jest on przeznaczony. Częściowo magnezowa, uszczelniona obudowa, czyli coś, co również jest bardzo przydatne, nie tylko w przypadku vlogerów, ponieważ możemy sobie, mając obiektyw, który też jest uszczelniony, po prostu wyjść na dwór, nawet jeśli pada, i zacząć nagrywać bez obawy o to, że cokolwiek stanie się ze sprzętem. Sam przetestowałem to wielokrotnie z moim G osiemdziesiąt i mogę tutaj powiedzieć, że działa tak jak powinno. Ostatnia, moim zdaniem bardzo istotna zmiana, niestety na niekorzyść G dziewięćdziesiąt, to crop factor w przypadku filmowania w cztery K, który w G osiemdziesiąt wynosił jeden przecinek jeden, a teraz będzie wynosił jeden przecinek dwadzieścia pięć. Chodzi o to, tak w skrócie, bo nie będę Wam się tutaj szczególnie rozwodził na ten temat, szkoda Waszego czasu, mojego, może kiedyś osobny film. Zresztą chyba Wojtryks robił coś na ten temat, jeśli tak, to gdzieś Wam tutaj podlinkuję w karcie, wiecie? W skrócie wyjaśnię, że chodzi o to, że klikając sobie nagrywanie w cztery K, obraz, ten sam obiektyw na tych dwóch różnych puszkach będzie widział więcej na G osiemdziesiąt, a mniej na G dziewięćdziesiąt. Oczywiście nie będzie to jakaś kolosalna różnica, ale jednak będzie. No i moim zdaniem jest to na niekorzyść G dziewięćdziesiąt. Podsumowanie. I mam tutaj kilka pytań od mojego wydawcy, na które postaram Wam się krótko, zwięźle odpowiedzieć. Czy to znaczny progres? W sensie G osiemdziesiąt, G dziewięćdziesiąt. Moim zdaniem nie. Na pewno nieznaczny. Jest to progres, zdecydowanie. I jest to progres, który mnie zadowala, ale nie jest to jakiś znaczny, kolosalny progres. Czy warto dołożyć pięćset złotych i jednak wziąć G dziewięć? Dobre pytanie. Jeśli chcesz aparat głównie do filmowania, to ja bym nie brał G dziewięć jednak obecnie. Wolałbym G dziewięćdziesiąt z kilku względów. Po pierwsze pięćset siedemset złotych, nie wiadomo ile to dokładnie będzie różnicy. W cenie mniej. Jedyne, w czym przeważa G dziewięć, G dziewięć pod względem filmowania, no to jest slow-mo, sto osiemdziesiąt klatek zamiast stu dwudziestu, ale nie ma V-loga, ma limit czasu nagrywania. Ma też to cztery K w sześćdziesięciu klatkach, ale tam jest bitrate sto pięćdziesiąt megabitów i to jest ograniczone czasowo do dziesięciu minut, więc w dupę sobie wsadźcie takie cztery K w sześćdziesięciu klatkach. Z tego względu, moim zdaniem, jeśli jesteś filmowcem, bardziej filmowcem, to G dziewięćdziesiąt, a jeśli jesteś hybrydem, czyli pięćdziesiąt procent foto, pięćdziesiąt procent wideo, to G dziewięć.
Dla kogo G dziewięćdziesiąt będzie świetnym wyborem? Dla kogo? Moim zdaniem tak. Jest kilka grup. Pierwsza grupa to są ludzie, którzy chcą dopiero wejść w to i chcą zacząć z czymś może nie najlepszym, ale z czymś już na takim, wiecie, wyżej niż entry level, nie? To dla takich ludzi. Dla osób, które już są w tym, w świecie filmowania i tak dalej i robią sobie na jakichś G H trójkach, G siódemkach i tak dalej i chcą zaliczyć krok naprzód, to również G dziewięćdziesiąt będzie bardzo fajnym wyborem. I dla osób, które są dwie półki wyżej od poprzednio wymienionych, czyli ci, którzy już siedzą w tym bardzo mocno i pracują mimo wszystko do tej pory na systemie Micro cztery trzecie, na przykład na G H pięć, G H pięć S i szukają drugiego body, które niekoniecznie musi być tak drogie jak to pierwsze body, bo niekoniecznie ma aż takie wymagania spełniać. To moim zdaniem również dla takich osób będzie to fajne albo jako backup, czy jako po prostu drugie body, które będzie również Panasoniciem, będą pasować te same obiektywy i będzie przystosowana całkiem nieźle do produkowania wideo. Ten aparat ma być dostępny w Polsce za miesiąc i jego cena ma wynosić mniej więcej cztery i pół tysiąca złotych za wersję samobody oraz mniej więcej pięć tysięcy złotych za wersję z obiektywem kitowym dwanaście sześćdziesiąt milimetrów. Oczywiście nie tym pana Leica, tylko tym trzy i pół do pięć sześć. I moim zdaniem i tak, i tak będzie to dobra cena, jeśli taka dokładnie będzie, a przekonamy się mniej więcej za miesiąc. Zajrzyjcie sobie jeszcze do opisu tego filmu, bo tam macie kilka bardzo ciekawych linków, z których ja, stron, z których ja korzystałem, przygotowując się, robiąc research do tego materiału. Po prostu niektórych informacji nie umieściłem po to, żeby ten film nie trwał pół godziny. Życzę Wam znośnego poniedziałku. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Zapraszam do dyskusji w komentarzach na temat systemu Micro cztery trzecie i na temat Lumixa G dziewięćdziesiąt. A tymczasem żegnam się z Wami. Dzięki. Piona. Bang!